Czas na rewolucję w Kociewskim Centrum Zdrowia. W placówce szpitalnej w powiecie starogardzkim wprowadzono system informatyzacji, który znacząco przyspiesza pracę placówki oraz zwiększa jakość wykonywanych usług. Wprowadzenie systemu informatyzacji to proces, który wymagał ogromnych nakładów finansowych i czasowych.
Samo podpisanie umowy dofinansującej to przedsięwzięcie miało miejsce gdzieś koło lata roku 17. Ale tak naprawdę właściwe prace wdrożeniowe rozpoczęły się około początku roku 18. Także mówimy o bardzo krótkim czasie realizacji wdrażania kompleksowej elektronicznej dokumentacji pacjenta, bo to jest główny element systemu informatycznego, tego szeroko rozumianego programu informatyzacji szpitala, który głównie ma na celu prowadzenie elektronicznej dokumentacji medycznej. Według mojej wiedzy jesteśmy wiodącą placówką, czy jedną z tych placówek, które kompleksowo wdraża wszystkie potrzebne moduły informatyczne jednocześnie w ramach jednego projektu wdrożeniowego.
Wysokie koszty projektu rekompensują liczne udogodnienia, które zostały wprowadzone dla pacjentów, jak i pracowników szpitala w Starogardzie Gdańskim.
Wprowadzenie systemu informatycznego spowodowało, że zmniejszyła się ilość formularzy, którą wypełniamy, przyjmując pacjenta do SOR-u, do szpitala. Zmniejszyła się ilość dokumentacji, którą przekazujemy do archiwum, ponieważ część danych zawarta jest w systemie informatycznym. Ma to też przełożenie na udostępnianie dokumentacji pacjentom po pobycie. Odszukanie konkretnego pobytu, daty konkretnego pobytu pacjenta w szpitalu jest o wiele prostsze, bo wystarczy wpisać po uprzednim złożeniu oczywiście wniosku o udostępnienie tej dokumentacji przez pacjenta, PESEL czy nazwisko i pojawiają nam się na ekranie wszystkie pobyty pacjenta.
No na pewno przyspiesza rejestrację pacjentów, zakładanie historii choroby pacjenta, który idzie na oddział. No, usprawnia to naszą pracę i pomaga pacjentom. Ma bardzo duże znaczenie, szczególnie gdy obsługujemy pacjentów, którzy są na poczekalni. Musimy działać niejako na dwa fronty, a czasami nawet na trzy, jak wjeżdżają karetki. Także to na pewno przyspieszy.
Mamy też jedną rzecz nową, która ułatwia nam komunikację z pacjentami głuchoniemymi. Jest to system migacz, jest to program, który pozwala nam się łączyć z tłumaczem i poprzez tłumacza prowadzić bezpośrednio rozmowę z pacjentem z taką barierą.
Również ja się cieszę, że jest u nas. Mogą głusi przychodzić do lekarza bez problemu, aby były porozumienia z lekarzem, jak co boli, co jest problem zdrowia. Również ja chciałbym serdecznie podziękować szpitalu. Mam nadzieję, że wszyscy głusi będą zadowoleni, że jest tutaj już wiele u nas. Dziękuję, pozdrawiam.
Sercem całej informatyzacji w Kociewskim Centrum Zdrowia jest serwerownia. To właśnie modernizacja i doposażenie tego pomieszczenia pochłonęły lwią część środków przeznaczonych na projekt.
Znajdujemy się w pomieszczeniu serwerowni Kociewskiego Centrum Zdrowia, która powstała w całości przy udziale dofinansowania ze środków unijnych. To pomieszczenie to jest tak naprawdę serce całej naszej informatyzacji. To pomieszczenie powstało na skutek tego projektu. Wcześniej nie było tutaj żadnych urządzeń informatycznych. W całości zostało przystosowane do urządzeń, nowe zasilanie, wszystkie stare instalacje, które były w tym pomieszczeniu, zostały usunięte. Jest utworzona podłoga techniczna, wszelkie czujniki, czujniki zalania, czujniki awarii zasilania. To pomieszczenie tak naprawdę zostało w całości kompletnie przystosowane na potrzeby pomieszczenia serwerowni.
Jednym z większych udogodnień wprowadzonych dzięki informatyzacji Kociewskiego Centrum Zdrowia jest powstanie platformy internetowej, na której pacjent zaledwie 8 kliknięciami myszki zdoła umówić się na wizytę do wybranego lekarza specjalisty. Gratulujemy innowacji i życzymy kolejnych sukcesów. Polecamy również zobaczyć Urodzeni w Światowy Dzień Kociewia oraz Powiat Starogardzki szkoli pedagogów i psychologów. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.